Cześć! Jak już się domyślacie po tytule odcinka, byłem ostatnio na zawodach Trout Area. Na samym początku powiem, że było wtedy wyjątkowo zimno, dlatego nawet nie myślałem o tym, żeby nagrywać siebie nad wodą. Stąd właśnie ten pomysł, że o całym łowieniu opowiem w domu. Na samym początku mogę powiedzieć, że były to zawody towarzyskie, które trwały trzy i pół godziny. I mój schemat łowienia wyglądał w ten sposób, że przez pierwsze dwie i pół godziny przeplatałem spinning z muchą. Zaczynając od tego pierwszego, to łowiłem głównie na wahadełka. Pomyślałem, że są to dosyć popularne przynęty na tego typu zawodach, dlatego od tego zacznę i nie ukrywam, że było kiepsko. Na wahadełka udało mi się złowić tylko jednego pstrąga i miałem bodajże dwa brania. Jeżeli chodzi o muchę, to używałem wtedy streamerów. Miałem wtedy założonego białego streamerka, takiego zonkera, który miał około trzech i pół, nie, czterech, pięciu centymetrów. I również bez rewelacji, miałem na to tylko jedno branie. Więc finalnie, jak widzicie, przez pierwsze dwie i pół godziny udało mi się złowić tylko jedną rybę, co było naprawdę strasznie słabym wynikiem. I dopiero na ostatnią godzinę, powiedzmy, zacząłem kombinować. Wziąłem tylko muchę do ręki i pomyślałem, że będę zmniejszał rozmiar tych przynęt. Wymieniłem sobie tego białego streamera na czarną pijaweczkę. Niestety bez rewelacji. Nie miałem na to żadnego brania. Później wymieniłem to na Parkinsona, na taką czerwoną glajchę. O, tu Wam pokażę, z główką około trzy i pół milimetra i również było kiepsko. Nic na to też nie złowiłem. I dopiero na ostatnie czterdzieści minut e, wymieniłem te przynęty na mokrą muszkę oraz na e, nimfkę. I dopiero wtedy zaczęło się łowienie. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że podczas pierwszych trzech rzutów miałem dwie ryby wyciągnięte i jedno branie. I później, łowiąc na te same przynęty, e, powiedzmy co drugi, co trzeci rzut miałem albo rybę, mm, albo miałem jakieś branie. Dlatego e, rewelacyjnie się one sprawdzały. Natomiast będąc troszeczkę bardziej dokładnym, łowiłem na nimfki e, malutkie. Nimfkę miałem wtedy założoną brązkę na haczyku czternaście z takim malutkim czerwonym akcentem. Natomiast mokra muszka była to muszka Black Zulu. Założyłem muszkę typu Black Zulu na haczyku dziesięć albo dwanaście. I tą muszkę dowiązałem do skoczka, a nimfka była na, e, prowadz-, była prowadząca. I jeżeli chodzi o sposób prowadzenia tych przynęt, to myślę, że bardzo ważną kwestią było, e, to, żeby prowadzić je wyjątkowo wolno. Ja robiłem pojedyncze, długie, e, pociągnięcia tego sznura. One miały około trzydziestu do czterdziestu centymetrów i tak jak mówiłem, były one bardzo, bardzo wolne. I pomiędzy, pomiędzy tymi pociągnięciami jakaś krótka pauza. Mm. I wrac-, i mówiąc jeszcze kilka słów o tym przyponie, to miał on, e, około trzech metrów. Był on zbudowany z dwóch żyłek, dwóch fluorokarbonów. Pierwszy z nich był to, mm, żył, był to fluorokarbon o średnicy zero przecinek dwadzieścia dwa milimetra i do niego dowiązałem, e, flu-, przy-, e, fluorokarbon zero przecinek piętnaście. I do troka dowiązałem, tak jak mówiłem, mokrą muszkę, a na prowadzącym była nimfka. E, jeżeli chodzi o sprzęt, jaki ze sobą zabrałem, był to sprzęt w klasie piątej. Był to kołowrotek RYOBI ze sznurem pływającym. A wędeczkę, którą ze sobą zabrałem, był to Dragon F X, również w klasie pięć. Natomiast myślę, że jest to troszeczkę, e, mocniejsza piątka niż taka klasyczna. Wydaje mi się, że właśnie w ten sposób udało mi się omówić wszystkie moje spostrzeżenia na temat ostatnich zawodów. Jeżeli natomiast macie jeszcze jakieś pytania, śmiało piszcie je w komentarzu, a ja na wszystko, na wszystko postaram się odpowiedzieć. Ale nie przedłużając, zapraszam do oglądania kilku ujęć nad wody. Siedzi.
Możesz mi podebrać, bo już nie chcę tracić kolejnej ryby. Tam jest. O. To jest trzeci rzut i trzecia ryba.
Trzeci rzut i trzecia ryba.
Ja cię kręcę. Tak, tak, tak. A, może już go podbiorę. Albo dobra, daj mi ten większy podbierak. Albo daj, daj, daj. Bardzo polubiły te czerwone nimfy.
Mogę? W sumie? Poczekaj, poczekaj, ci się tu podsunę. O, jest. Ale ty masz zęby. Nie. Możesz wiesz co zrobić? Możesz wziąć mój plecak i wziąć mi baterię do kamery. No, dwadzieścia dwa do zera strzela. Tak, poproszę.